Załogo i przyjaciele Energoprojektu Katowice, Energoprojektu Poznań i Energoprojektu Warszawa. Od wielu lat pokazujemy, że Energoprojekt to nie tylko praca, ale także wspólne pasje. Od 1984 roku wspólnie podróżujemy, dzięki czemu mieliśmy okazję wędrować przez liczne pasma górskie w kraju i za granicą. Przed nami kolejne wyzwania. Podczas Energomajówki powędrujemy przez węgierskie pasma gór Matra i Bukowych. Zajrzymy na węgierską część Gemerskiego Krasu i skosztujemy Tokaju w Tokaju. Przez 7 edycji Energowyprawy mieliśmy okazję być już w Bośni, Macedonii Północnej, Rumunii i Ukrainie. W tym roku wybierzemy się do dwóch kolejnych bałkańskich krajów. W długi czerwcowy weekend będziemy mieli okazję zmierzyć się z najwyższymi szczytami Serbii i Bułgarii. Górski Rajd Energoprojektów to turystyczny event organizowany przez nasze biura od 1984 roku. Przez 38 lat odwiedziliśmy praktycznie wszystkie pasma górskie Polski, a także kilka za granicą. Już we wrześniu wspólnie przemierzymy Góry Złote, Góry Bialskie, Masyw Śnieżnika, a także czeskie Jeseniki. Szczegółowych informacji udziela Andrzej Fulczyk.